Siema, witam w kolejnym odcinku FIFA 19. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kilka paczek, zrobimy jakiegoś drafta. No i zobaczymy jeszcze. Czekajcie, tutaj nowy draft. Sorry. Reklama jakaś. Dobra, wybiorę tą słabą formację. Dali. Szewczenko, Salah, Drogba. Wezmę Drogba. O, Salah ma lepsze karty. Tutaj tego. Tutaj Gündogan. A tutaj no słabo. Bez różnicy. Doherty. Varane. Cyk. Dobra, Romagnoli. I tak raczej nie będzie w pierwszym składzie. Ten gościu. Jest Van Dijk. Dobra, i teraz będzie Barisic. Dobra, lecimy kartę od tyłu. Eriksen. O, De Bruyne. Dobra. Hector Bellerin. Wezmę tego i dam go tu. No, teraz to share. A, fajnie. Czekajcie. O. Dobra. Kolejna karta. Luke Shaw. Dobra. Następny. Teraz wezmę tego Valverde. Teraz Sane. Okej. Dobra, spada z grałem tam. Później bramkarz da nam trochę. Teraz Havertz i o Kante. Fajnie. No, Kante. Za Gündogana. Dobra. Ruben Darte.
I teraz są. O! Alisson Toty. No to już chyba lepiej nie może być. No, na pewno nie. Będzie lepiej. Teraz cyk. Draft 188. No. Nie jest dobrze, ale nie jest aż tak źle. Ja sobie tutaj jeszcze karty poprzestawiam. Dobra. Skoczyła ocena o 1. Cyk, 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 cyk. Ok, 189. No to dobrze. Czekajcie, jakoś. Jak tu dam Lukaszu? O, dobra. Jest trochę lepiej, bo dałem tutaj na środek show. Więc no. Dobra, lecimy. Czy no? Simulate Draft League. Play match. Tam, defensywa. No, serio. No, Kanty. O, jest. Van Dijk strzelił. Dobra, nie strzelili. Coś z Sanem z nogą. Znowu nie strzelił. Szer dostał żółtą kartkę. Jakiś DDD też żółtą kartkę. Drogba strzelił gola. Verdi nie trafił. Izo. Dobra, obroniłem. Dobra. Kurde no! Dawać, strzelać. Mam dobrych zawodników. Powinni strzelać, a nie. Tam atak, żeby atakowali bardziej. No i teraz dawać, atakować. No dawaj, Aguero. <coughs> O! Shooting czy passing? Shooting. Kurde! No i będzie remis. Czy jeszcze strzeli? Aj. I. A idź. No, jakbym trafił, jakbym tym De Bruyne dobrze wybrał, to by był gol. Ale no niestety. No, takie sepaczki. Dobra, lecimy teraz z paczkami. No. To wszystkie otworzę. To wę. Teraz dwie te.
Manolas, o, jeszcze Piszczek. O tyle fajnie. Teraz te najlepsze paczki. Grimaldo, najlepszy. Akanji. O, naprawdę super te paczki. O, dobra. No, ta musiała być najlepsza. Czy no nie musiała? Jest! To jest powtórka. O, chyba już trzecia. Jak dobrze pamiętam. No, jeszcze Casemiro. Najlepsza paczka to znaczy, no, końcowa paczka najlepsza. No, druga powtórka już Salaha. Dobra, teraz może o, to sobie weźmiemy. Team of the Week pick. Tego już mam. Nie wiem, Giovinco sobie wezmę. Tego pierwszego już miałem. Dobra, teraz to. Jest jakaś flara. Medal. Dobra, i teraz ta paczka jeszcze, żeby wszystkie tokeny wykorzystać. Perisic. Dobra, jeszcze może jakąś paczkę. Dobra, te otworzymy. Kilka. O, jest walkout. Tylko co to jest za flara? A ta, Headliners. No i to jest Luis Alberto? No to 88. Jak dla mnie. O, jeszcze DH. No dobra paczka chyba. Marcelo, Carvajal. Jak dla mnie to bardzo dobra. O Boże. Powtórka. I ta jeszcze jedna paczka. Jest Future Stars Martinez. No, to może jeszcze 5 tych i Bruno Fernandes. <coughs> Martial. Co tu jeszcze będzie? O. Za Ligę Mistrzów Paco Alcacer, czegoś tam zwie. Kolejna paczka. O, Fernandinho, na powtórka. Same powtórki. Może jeszcze jakiś SBC zrobię i pokażę wam nagrody i otworzymy. O, dobra, dobry pomysł. No to widzimy się, jak zrobię SBC. Dobra, zrobiłem SBC z tym, jak to się nazywa, z Chelsea. Mój ulubiony klub, więc no. Dobra, i otwieramy paczki. O, tam dwie te. No. No słabo.
I Paredes, to nie wiem. Czy jeszcze jakąś paczkę? Albo jeszcze tą. Free Surprise. Dobra, lecimy z ostatnią paczką. Dobra. I jest to Inform, oczywiście bez walkoutu. I Brozović. No, dupy to nie urywa. Dobra, no i to będzie koniec tego filmu. No to się widzimy w następnym filmie. Pewnie będzie z farminga. No to tyle, no to się ma.